Dzień dobry, dzień dobry, Polish Duck Master. Słuchajcie, ja dzisiaj chciałbym poruszyć temat dotyczący jajek ściółkowych i takich jajek kupowanych prosto ze wsi od rolnika. Słuchajcie, na początku chciałbym powiedzieć, że jajko ściółkowe niczym nie różni się od jajka y, klatkowego. Y, w chowie ściółkowym i w chowie klatkowym kury jedzą to samo, przede wszystkim pasze, antybiotyki i koncentraty. Tutaj fermy drobiu o tym głośno nie mówią, bo chcą zarabiać pieniądze. Y, potem te jajka takie, ja bym powiedział, że nawet paszowe, tak bym je nazwał, sprzedają do marketów, dyskontów czy innych sklepów i mówią, że to jest zdrowe jajko właśnie w chowie ściółkowym, co jest kompletnym, kompletnym bezsensem, kompletną nieprawdą. Słuchajcie, ugotujcie sobie jajko z, takiej, z takiego dyskontu ściółkowe, ugotujcie sobie jajko od polskiego rolnika ze wsi, porównajcie te dwa jajka, porównajcie smak tego jajka i zobaczycie, że naprawdę lepsze jajko jest dużo smaczniejsze od polskiego rolnika, z polskiej wsi i takie jajka tylko kupujemy.